Divide et impera. Dziel i rządź. Czy ta łacińska sentencja da się w jakikolwiek sposób odnieść do wiedzy? Oczywiście, że tak. Myślę, że stoi ona u podstaw bardzo ciekawej techniki, którą chcę Wam dzisiaj zaprezentować. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony mapom myśli. Belfer Vlog. Studiuj efektywnie. Mapy myśli to nie tylko atrakcyjne wizualnie notatki. To przede wszystkim kilka bardzo ważnych umiejętności, które przydadzą się w akademickim świecie. Przede wszystkim mapy myśli rozwijają zdolność do redukowania danych i wiedzy. Oczywiście nie mam tu na myśli mniejszej wiedzy, ale raczej wiedzę zakomunikowaną krótko i zwięźle. Mapy myśli kształtują także umiejętność syntetycznego przedstawiania problemów, a także wyciągania tego, co najważniejsze z zagadnień, które studiujemy. Najlepszą charakterystykę od strony teoretycznej i praktycznej map myśli stworzył Tony Buzano. Korzystając właśnie z jego dorobku, będę starał się przedstawić Wam istotę mapy myśli. Zapraszam do zobaczenia przykładu. Na środku kartki należy umieścić słowo, myśl lub rysunek, który będzie rozwijany w całej mapie myśli. Warto używać obrazów i symboli na całej mapie. Najważniejsze słowa powinny być jak najbardziej silnie oznaczone. Na jednej linii może znajdować się tylko jedno słowo lub rysunek. Linie muszą być dokładnie takiej samej długości jak słowa, aby nie tworzyć bałaganu w mapie myśli. Warto używać różnych wielkości i stylów liter. Trzeba używać wielu różnych kolorów, przynajmniej trzech. Dajcie się ponieść wyobraźni. Twórz mapy nawet najbardziej abstrakcyjne czy absurdalne. Wykreuj swój własny i niepowtarzalny styl tworzenia map myśli. Jestem pewien, że tak utworzone mapy myśli pomogą Wam w skutecznej i efektywnej nauce. Tworzenie map myśli nie jest umiejętnością, która jest od razu dostępna dla wszystkich studentów. Niestety trzeba się tego nauczyć.
Wszystkie wskazania Tony'ego Buzano, którego zacytowałem za pośrednictwem Wikipedii, prowadzą do pewnego pytania. Czy niewygodniej tworzyć byłoby mapy myśli za pośrednictwem komputera i specjalistycznych programów komputerowych? Pewnie tak. Takie mapy myśli są o wiele bardziej elastyczne i z pewnością w przypadku większości użytkowników po prostu lepiej wyglądają. Trzeba jednak też zauważyć, że człowiek, który ręcznie tworzy mapy myśli, poświęca na to więcej pracy, dając swojemu umysłowi o wiele więcej okazji, by zapamiętać materiał, który prezentuje za pomocą mapy myśli. Mapy myśli to nie tylko dobry sposób na notatki z lektur czy wykładów. Mapy myśli mogą być także fantastycznym sposobem na kreatywną odpowiedź na akademickie pytania. W jaki sposób to zrobić? Wystarczy w centrum kartki umieścić problem, nad którym pracujemy. Poszczególne odnóża niech będą wersjami poradzenia sobie z tym problemem lub też podziałem jednej konkretnej propozycji. W ten sposób opracowany schemat z pewnością pomoże kreatywnie rozwiązać każdy problem akademicki. Byłbym nieuczciwy, gdybym nie przyznał, że używam map myśli choćby do opracowania kolejnych odcinków Belfer Vloga. Ciekaw jestem, czy wy używacie map myśli i jakie macie sposoby, by były one jak najlepsze. Mam nadzieję, że zechcecie podzielić się waszymi grafikami, udostępniając je w komentarzach. Ciekaw jestem waszych opinii. Belfer Vlog. Studiuj efektywnie.